Arima dziękuje swojemu przyjacielowi, że ten uratował ją przed skandalem. Idolka deklaruje w niedalekiej przyszłości odejść od kariery i ponownie zostać aktorką. Niestety mówi o kilka słów za dużo, przez co omija ją okazja zbliżenia się do Aquy, który uświadomił ją, że niedawno zerwał z Akane. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania mangi Oshi no Ko. Dzisiaj na taśmę wjeżdża rozdział sto ósmy pod tytułem Plan. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. W tym momencie ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z fabuły, a także proszę was o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora na przyjacielskie rozmowy. Rozdział rozpoczyna się na ulicy, gdzie Arima pyta Aquę, jaki spośród trzech końców wybrałby Aqua. Może wybrać między wepchnięciem do dziury pełnej tarantul, podziurawienie karabinem maszynowym i śmierć od meteorytu. Aqua wybiera meteor, albowiem lepiej umrzeć szybko niż cierpieć. Zastanawia mnie, jakim zjebem trzeba być, żeby zdecydować się na tarantulę. Ja wiem, że u mnie to kwestia arachnofobii, ale Chryste, kto wybrałby śmierć z rąk tych małych, włochatych skurwieli? Arima mówi, że wybrał źle. Powinien wybrać tarantulę, albowiem ich jad jest nieszkodliwy dla człowieka. Przeczytała o tym w książce. Ech. Arima, ponawiam pytanie, jak nasrane w głowie trzeba mieć, że... Arima nazywa Aquę po imieniu, co zwraca na nich uwagę przechodniów. Gdy czują na sobie ciekawskie spojrzenia, uciekają. W biurze Arima mówi, że Aqua stał się prawdziwym celebrytą po wypuszczeniu artykułu. Aqua mówi, że to tylko pokazuje, jak bardzo sprawa morderstwa idolki była głośna. Arima zastanawia się, jak powinna się do niego zwracać publicznie. Proponuje, że będzie nazywać go Akuś. I spójrzcie, kochani, na tę twarz, która nawet przez chwilę nie zwątpiła w doskonałość tego idiotycznego pomysłu. Aqua stwierdza, że Arima może wołać go jak jej się podoba, przez co ta nazywa go wstydzioszkiem, kilka razy powtarzając zdrobnienie jego imienia, po czym wychodzi do studia nagrywkowego. Gdy Kana wychodzi, Memcho drażni się z Aquą, powtarzając zdrobnienie jego imienia. Dodaje, że ostatnio Aqua coś dobrze się z nią dogaduje i długo nie widziała Kany w tak dobrym nastroju. Aqua mówi, że nawet nie liczy, że jeszcze kiedyś zazna szczęścia. Memcho mówi, że często po zerwaniu ludzi nachodzą podobne myśli, lecz na pewno jemu i Kanie mogłoby coś wyjść i byłoby wspaniale, gdyby jeszcze lepiej się dogadywali. Aqua mówi, że po prostu na rękę są mu obecnie dobre relacje z Arimą. Wychodzi myślami, wracając do sprawy artykułu. Wojna już się rozpoczęła. Rozdał karty na stół i mógł rozpocząć kolejny etap swojego planu. Problemem było jednak pytanie, jak bardzo był w stanie pozbyć się empatii. Rozdział przenosi się do dawno niewidzianej przez nas Bydgoszczy, gdzie Ichigo pyta Aquę, jak ten w ogóle śmie pokazywać mu się na oczy po tym, jak wyjawił światu, kim była jego matka. Ma mu za złe, że rozgrzebał przeszłość matki w taki sposób i teraz zjawił się jak gdyby nigdy nic i prosił go, aby go wysłuchać. Aqua mówi, że zna tożsamość osoby odpowiedzialnej za śmierć Ai. Ichigo chce, aby ten mu natychmiast podał nazwisko. Aqua mówi, że tego nie zrobi, gdyż jeśli to zrobi, to ten po prostu do niego wparuje i go zabije. Podkreśla, że nie zamierza odpuszczać mordercy, po prostu samo zabicie go nie wystarczyło.
Tyle lat planował, jak sprawić, by ten, który odebrał mu matkę, cierpiał największe możliwe katusze. Teraz nareszcie miał w ręku wszystkie odpowiednie karty, które mógł wykorzystać. Potrzebował do tego pomocy Ichigo. Kurtyna się podniosła. Nadeszła pora na ostatni akt jego przedstawienia. Rozdział kończy reżyserunio, który siedzi przed komputerem. Wspomina Ai Hoshino, mówiąc, że jej dzieci prowadzą brawurowe życie. Nadeszła jednak pora, by spełnił daną jej obietnicę. I tak oto przechodzimy do właściwego zakończenia wątku skandalu i przejścia do kolejnej części historii, jaką jest film. Jak już mówiłem przy omówieniach poprzednich rozdziałów, działania Aquy nie są losowe, a wyjawienie prawdy o pochodzeniu jego i Ruby ma drugie dno. Oczywiście szczegółów planu nie znam, bo nie czytałem dalej jak tom jedenasty. To znaczy się, jak już oglądacie ten materiał, to pewnie jestem w trakcie czytania tomu dwunastego, ale to szczegół. Zemsta Aquy będzie opierać się na filmie, lecz o tym, jaki to film, dowiecie się w rozdziale sto dziesiątym. Aqua, jak to ujął, całymi latami opracowywał plan mający zadać jego ojcu najbardziej dotkliwy cios z możliwych. Teraz miał ku temu możliwości, czy też, jak to nazwał, karty w rękach. No co tu dużo mówić, Aqua ugrał Exodię, zanim mu się dek wypalił. Oczywiście pierwsza połowa, czy też raczej dwie trzecie rozdziału kręcą się wokół przyjacielskich pogaduszek i wyjątkowo idiotycznego pytania Arimy, gdzie, gdzie pada jedyna opcja przeżycia, ale nikt jej nie wybierze, bo trzeba mieć nasrane w głowie, żeby dać się wrąbać do dziury z pająkami. Znaczy się, nie żebym nie miał nasrane w głowie, ale nie aż tak. Faktyczny wstęp do arku filmowego zaczyna się wraz ze spotkaniem Aquy z Ichigo, co kończy reżyserunio, który według tego, co powiedział, obiecał coś Ai, zanim ta umarła i ma to związek z filmem. No co tu dużo mówić, kochani, akcja nabiera tempa, a następny ark pewnie ujawni całkiem spory kawałek przeszłości Ai Hoshino, a także ojca bliźniąt. No i pokaże kolejne gówniane aspekty pracy w showbiznesie. Tym razem czekają nas wyzwania na planie filmowym. Jakie bagno Akasaka pokaże nam w następnych tomach? Zobaczymy. A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijcie także na mojego Twitcha, odpada Facebooka, TikToka, Xa, Instagrama, a także kanał współtworzony z Nishino. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania nowelki ReZero. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.